Witam bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym dniu, gdzie pracujemy nad odbudową poczucia własnej wartości, żeby było ono silnym, zdrowym i stabilnym. Poczucie własnej wartości, gdy staje się właśnie takim silnym, zdrowym, stabilnym, przynosi bardzo dużo korzyści w naszym codziennym życiu. Jeszcze ostatnie przygotowania robię, ale mamy jeszcze 4 minutki na to, żeby wszystkie osoby, które chcą pracować podczas tych spotkań live, tak, wideo live, mogły się po prostu pojawić. Więc możemy sobie dać tą chwilkę. Jeżeli interesujesz się tylko tym, aby odbudować poczucie własnej wartości, po prostu przewiń to o 5 minut, jeżeli oczywiście oglądasz to później, a jeżeli oglądasz to podczas spotkania live, nie ma takiej możliwości, więc trzeba tego troszeczkę po prostu posłuchać, co się będzie działo. Ja tak na wstępie chcę zachęcić do tego, aby odwiedzić naszą stronę internetową warsztaty.terapiairelax.com. Na tej stronie znajdziesz sporo ciekawych informacji, a w szczególności warsztaty, które organizujemy. Już wkrótce warsztaty dla par. Po warsztatach dla par będą warsztaty, gdzie będziemy uwalniać traumy. Będziemy się od nich odłączać i wchodzić w nowy etap życia, czyli uwolnij to, co nie należy do ciebie. No a po tych warsztatach pojawią się warsztaty mocy. 7 mega dni pracy nad sobą, rozwoju w zakresie moc, czyli myśl, oddychaj, czuj. Warsztaty rozwojowe na Majorce. Ja już się nie mogę doczekać. Nie wiem jak ty. Napisz w komentarzu, wejdź na tą stronę i po prostu dołącz do nas. Ok, jeszcze chwilkę mamy, więc jeszcze chciałbym poprosić o to, aby zajrzeć na tą stronę fundacja.terapiairelax.com. Tam bardzo dużo informacji, jak można pomóc nam w rozwoju tej fundacji poprzez choćby wolontariat, poprzez pomoc w organizacji niesamowitych, o, podgląd mi się uruchamia, to dobrze, w organizacji pikników terapeutycznych, w tym, aby docierać do osób, które potrzebują pomocy. W ten sposób również działamy w zakresie terapii grupowej. W środę organizujemy spotkania online, gdzie pracujemy nad tym, aby każdy mógł zacząć cieszyć się życiem w myśl Health Without Limits, czyli zdrowie bez granic. Zarówno te zdrowie psychiczne, jak i zdrowie fizyczne. Więc jest to bardzo, bardzo ważne. A tak jak często mówiłem, połączenie pomiędzy ciałem, umysłem a duszą daje właśnie tą przestrzeń. I czasami nawet zdarza się, że się śmiejemy tam. Bądź pełen uśmiechu. Śmiej się. Bądź pełen uśmiechu. Tak reaguje nasze ciało. Spojrzałem sobie w notatkę, no troszeczkę zapomniałem, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Śmiech jest lekarstwem na wiele dolegliwości. W momencie, gdy się śmiejemy pełnią, nie tylko tak grymas twarzy, gdzie ten uśmiech jest wymuszony, ale gdy się śmiejemy pełnią, jest to jedna z lepszych form na to, aby nasze ciało się odprężyło, rozluźniło, przyjęło taką postawę. Puszczam. Puszczam to, co się dzieje. W momencie, gdy puszczam to, co się dzieje, pojawia się akceptacja. W momencie, gdy pojawia się akceptacja, pojawia się chęć poszukiwania rozwiązań. Motywacja do tego, aby kroczyć dalej i odszukiwać to, co w naszym życiu gdzieś wywarło na nas piętno, po czym możemy się od tego uwolnić i żyć pełnią życia. I właśnie tak dzisiaj cytat. Dzisiejszy cytat brzmi bardzo, bardzo podobnie do tego, co powiedziałem. Sukces to nie wynik przypadku, to wynik ciężkiej pracy, poświęcenia i nauki. Zobaczcie, ja tutaj nie obiecuję, że coś za pstryknięciem palcy się wydarzy. Jest to nasze już 42. spotkanie. To świadczy o tym, że sukces w uzyskaniu poczucia własnej wartości, w uzyskaniu zdrowia, w wyjściu z depresji, lęku, to nie jest wynik przypadku. To wynik ciężkiej pracy, poświęcenia, nauki. Jeżeli chcemy zbudować silne, zdrowe i stabilne poczucie własnej wartości, nie jest to wynik przypadku, że ktoś to odbudował, uzyskał. Jest to wynik ciężkiej pracy, poświęcenia i nauki. Więc cytat już mamy. Czas przejść do fragmentu książki. Pamiętając o tym, że sukces to nie wynik przypadku, to wynik ciężkiej pracy, poświęcenia i nauki. Te osoby, które spotykają się o poranku na tych wydarzeniach live, gdzie pracujemy nad poczuciem własnej wartości, już to wiedzą. Jeżeli tu jesteś po raz pierwszy, warto kontynuować. A więc czas na fragment książki. Usuń negatywne programy z przeszłości.
Zwróć teraz uwagę na wszystkie rodzicielskie, osądzające epitety, takie jak niezdarna, gapa, głupek, zły, czy jakiekolwiek inne i pozbądź się ich. Musisz postrzegać siebie pozytywnie. Zrzuć to z siebie. Zrzuć ze swojej podświadomości ciężar przytłaczającej cię krytyki. W nagraniu do hipnozy, która jest integralną częścią tego programu terapeutycznego, zawarte są sugestie, które twoja podświadomość przyjmuje, gdy tylko ty się zrelaksujesz i odprężysz w wyniku indukcji hipnotycznej. Nagranie te jest dostępne na stronie programy.terapiairelax.com. W programie o tym samym tytule jak książka Silne, zdrowe i stabilne poczucie własnej wartości. A oto fragment tego nagrania. W swojej wyobraźni spójrz na kartkę z nieprzyjemnymi etykietami, którymi obdarzono cię w przeszłości. Etykietami, które cię hamowały i osłabiały ujawnienie się twoich wspaniałych, silnych i dobrych cech. Teraz zobacz te etykiety zapisane na kartce. Spójrz na każdą z nich. Teraz weź tę kartkę i porwij ją na strzępy, na małe kawałki. Po prostu je usuwasz. Usuń je stamtąd. Poczuj, jak się od nich uwalniasz. Uwalniasz się od każdej z nich. Jest to bardzo ważny element tego programu terapeutycznego. Więc bardzo serdecznie do tego zachęcam, aby zrobić to w pełni. Teraz przejdźmy do medytacji naszej porannej, do treningu uważności, do afirmacji, do zwrócenia uwagi na sukcesy z dnia wczorajszego i do koncentracji na celach na dzień dzisiejszy. Więc usiądź wygodnie, połóż ręce wzdłuż ciała, możesz położyć na nogach, na kolanach, jak ci wygodnie. Ważne, żeby to była wygodna pozycja siedząca. Teraz skoncentruj swoją uwagę na oddechu. Zobacz, jak powietrze wypełnia twoje płuca, pozostaje w nich przez chwilę, a po czym opuszcza twoje płuca. Poobserwuj przez chwilę swój oddech.
Teraz skoncentruj swoją uwagę jeszcze bardziej na oddechu poprzez głęboki wdech, licząc do 4, zatrzymaj powietrze, licząc do 7 i zrób wydech, licząc do 8. Głęboki wdech nosem. Zatrzymaj powietrze na chwilę i zrób długi, spokojny, łagodny wydech. Głęboki wdech nosem. Zatrzymaj powietrze na chwilę i długi, łagodny, spokojny wydech. Koncentruj swoją uwagę na tym procesie. Głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze na chwilę i zrób długi, łagodny, spokojny wydech. Teraz pozwól, aby Twój organizm oddychał za Ciebie. Ty obserwuj swój oddech. Obserwuj, jak powietrze wypełnia Twoje płuca i je opuszcza. Jeśli pojawiają się jakieś myśli, delikatnie zwróć na nie uwagę i powróć do obserwacji oddechu. Teraz przekieruj swoją uwagę na sam czubek głowy. Obserwuj, jakie doznania się pojawiają. Pamiętaj, aby w procesie obserwacji swojego ciała, skanowania, treningu uważności nie oceniać, nie osądzać i nie przywiązywać się do tego, co się pojawia. Tylko obserwuj. Teraz swoją uwagę przenieś na swoje czoło i wnętrze głowy. Teraz swoją uwagę skieruj na swoje gardło. Zwróć uwagę na wszystkie doznania.
Teraz przekieruj swoją uwagę na swoje serce i okolice serca. Przekieruj swoją uwagę teraz na okolice splotu słonecznego, klatkę piersiową. Teraz swoją uwagę przenieś na okolice żołądka i jelit. Obserwuj przez chwilę. Teraz swoją uwagą obejmij okolice intymne. Teraz swoją uwagę przenieś na swoje nogi, aż po końce palcy nóg. Skieruj swoją uwagę na swoją prawą rękę. A teraz przenieś swoją uwagę na swoją lewą rękę. Obejmij swoją uwagą w tym momencie swój kark, ramiona, górną część pleców, środkową i dolną. A teraz w te miejsca, w których mógł pojawić się dyskomfort, prześlij intencje rozluźnienia, odprężenia, wybaczenia wraz z głęboką intencją miłości. Zrób to wraz z głębokim wdechem. I wraz z oddechem wyślij w to miejsce te intencje.
Zrób to jeszcze raz. Te miejsca, w których mógł pojawić się dyskomfort, prześlij intencję rozluźnienia, odprężenia, zdrowia, wybaczenia, miłości. Prześlij tam tą intencję wraz ze swoim głębokim oddechem. Zrób to jeszcze raz. Pobądź z sobą przez chwilę i poczuj, jak przepływa przez ciebie fala spokoju. Od czubka głowy spływa w dół, aż po końce palcy nóg. Poczuj odprężenie i rozluźnienie. Teraz skieruj swoją uwagę na swoje afirmacje. Obejmij je swoim umysłem. Pomyśl o nich przez chwilę. Pozwól, aby twój umysł podświadomy je odtworzył. Prześlij do siebie taką intencję. Teraz pozwól, aby twój umysł <clears throat> kreował obrazy w wyniku tych słów, które usłyszysz. Radość, szczęście, miłość, spełnienie. Zdrowe, silne poczucie własnej wartości. Teraz swoją uwagą obejmij wszystkie osiągnięcia z wczorajszego dnia. Pomyśl o nich przez chwilę i pogratuluj sobie każdego sukcesu.
Powiedz sobie, świetna robota, gratuluję sobie tego sukcesu. Teraz pomyśl o celach na dzień dzisiejszy. Co masz zaplanowane, co masz do zrealizowania. I powiedz sobie, każdy z nich mogę zrealizować we właściwym dla siebie tempie i czasie. Mam dużo siły, energii, aby się tego podjąć i zrealizować. Teraz poczuj w sobie radość, a radość przenieś we wdzięczność. Zacznij od małych rzeczy, tych, które często są, a o nich zapominamy. Poczuj radość i wdzięczność za powietrze, którym możesz oddychać. Poczuj radość i wdzięczność za serce, które dla ciebie bije. Poczuj radość i wdzięczność za wodę, którą masz. Poczuj radość i wdzięczność za relacje znajomych, przyjaciół. Poczuj radość i wdzięczność i teraz wymień swoją wdzięczność. Jeśli twoje oczy były zamknięte, zacznij je powoli otwierać. Przeciągnij sobie się. O, i to będzie, i to jest cudowny, wspaniały dzień. Ja dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Proszę, aby w komentarzu pojawiło się miłego dnia. To pomoże nam przesyłać sobie wzajemnie te życzenie miłego dnia. Piękne słowa, moim zdaniem. Napisz coś innego, jeżeli czujesz.
że coś może być innego, ale z pewnością chociaż miłego dnia umieść w komentarzu. Ja takiego dnia Wam życzę. Miłego, wspaniałego, cudownego dnia. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Widzimy się jeszcze w tym roku jutro o godzinie 8:15 czasu angielskiego, czyli godzinie 9:15 czasu środkowoeuropejskiego. Kolejne spotkanie dobiegło końca. Więc zapraszam jutro i oczywiście, jeżeli czujesz, że dzisiejsza medytacja była dla Ciebie pomocna, daj lajka i udostępnij, aby innej osobie też mogło to pomóc. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia już jutro. Wspaniałego, cudownego dnia. Cześć, pa.